Świat stoi w obliczu poważnego wyzwania. Nadmierne emisje dwutlenku węgla są jednym z głównych powodów globalnego ocieplenia. Przemysł cementowy, stanowiący gałąź wysokoemisyjnego przemysłu, odgrywa istotną rolę w procesie dekarbonizacji. Firma Holcim jako lider zrównoważonego rozwoju podejmuje pionierskie działania na rzecz redukcji emisji C O dwa, aby zmniejszyć swój ślad węglowy i chronić planetę. Jednym z naszych kluczowych projektów jest unikalny program wychwytywania C O dwa realizowany w cementowni Kujawy. Technologia Carbon Capture Storage pozwala na skuteczne wychwytywanie, transport i bezpieczne magazynowanie skroplonego dwutlenku węgla. To milowy krok w dążeniu do neutralności emisyjnej sektora cementowego. W zmodernizowanej cementowni Małogoszcz emisję dwutlenku węgla zredukowaliśmy o dwadzieścia procent, a dzięki nowoczesnym instalacjom i intensywnemu wykorzystywaniu paliw alternatywnych zużywamy mniej energii i zasobów naturalnych. Dodatkowo wprowadzone przez nas produkty takie jak cement EcoPlanet charakteryzują się aż o pięćdziesiąt pięć procent niższym śladem węglowym w porównaniu z tradycyjnymi cementami. Dekarbonizacja dotyczy nie tylko samej produkcji materiałów budowlanych, ale także emisji związanej z eksploatacją budynków. Na tak zwany ślad operacyjny przypada około dwóch trzecich wszystkich emisji. Holcim dostarcza rozwiązania, materiały konstrukcyjne i termomodernizacyjne, które wspierają powstawanie budynków niskoemisyjnych oraz umożliwiają modernizację już tych istniejących. Nasze produkty projektujemy z myślą o ich ponownym wykorzystaniu, dzięki czemu budownictwo staje się coraz bardziej zrównoważone oraz cyrkularne. Co więcej, poprzez stosowanie kruszyw pochodzących z recyklingu w produktach EcoSource realnie redukujemy ilość odpadów oraz oszczędzamy nieodnawialne zasoby. Dbamy o redukcję śladu węglowego nie tylko w swojej produkcji, ale w całym łańcuchu wartości. Tym samym wspieramy rozwój gospodarki niskoemisyjnej na globalną skalę. Dekarbonizacja i innowacje w tym zakresie to klucz do przyszłości naszego przemysłu. W Holcim wiemy to najlepiej.